Era Wodnika. Ludzkość. Los ludzkości jest przesądzony. Moi drodzy, ludzkość znajduje się na czasowej skali, w której powinno się wydarzyć coś ważnego, co można nazwać historycznym punktem zwrotnym. Planeta Ziemia dokonuje przemiany, jest to wielka chwila na Ziemi. Starożytne proroctwa o Armagedonie się nie spełnią. Zamierzamy przeżyć niesamowite czasy. Dwie nowe, ściśle określone linie czasowe zadecydują o przyszłości. Jedna poprowadzi część ludzkości na nową ziemię, a druga poprowadzi resztę na wygnanie, na inną trójwymiarową planetę. Koniec końców pojawią się nowe cykle i nowa ziemia, gdzie nie ma władz mogących wpływać na naszą wolną wolę i nasz wybór. Los ludzkości jest przesądzony, ziarno jest oddzielone od plew. Bądźcie przygotowani i w stanie czuwania, bo teraz wszystko dzieje się bardzo szybko. Wzburzenie i niepewność rozprzestrzeniają się i coraz więcej ludzi traci kontrolę nad swoim światem i orientację. Zwłaszcza osoby, które nie mają wewnętrznej więzi ze sobą i swoją duszą. Takie osoby są teraz łapane w wir dezinformacji, zamieszania i kłamstwa. Oni nie są w stanie ujrzeć, co się dzieje i o co idzie gra. Pozostaną więc zabawką w rękach manipulatorów. Wielu odejdzie z planety. Ostrzeżenia przed niebezpieczeństwem są ignorowane przez niedojrzałe dusze i zdarza się tak, że ludzie je gwałtownie kończą lub skracają swoje życie z własnego, wolnego wyboru. To są ludzie nieprzygotowani na zmiany przyszłości. Na poziomie duszy wszystko się ułoży, ponieważ każda wybiera, kiedy zakończyć życie na ziemi lub kiedy będzie osiągnięte mistrzostwo. Tak więc nie martwcie się, jeśli wielu ludzi odejdzie z ziemi. Dzieje się to w harmonii i wiedzy o swoim własnym planie duszy. Każda dusza wybiera i decyduje, kiedy i jak zakończyć swoje życie. W ostatnich dniach dwa tysiące dwudziestego drugiego roku doświadczamy sytuacji, której nigdy wcześniej nie było. Żyjemy jednocześnie na dwóch liniach czasowych. Wszyscy wybierają linię czasu zgodnie ze swoją częstotliwością i ona już niebawem wyśle wszystkich w różnych kierunkach wzdłuż tej lub innej osi czasu.
Ale nie jest to zdarzenie, które można zaobserwować w ciągu jednego dnia. Taki fakt może zająć nawet kilka lat, ale to nie potrwa długo. Jesteśmy u progu tej chwili. Punktem demarkacyjnym będzie rok dwa tysiące dwudziesty drugi, nawet jeśli nie jest to jeszcze zbyt jasne. Później ujrzymy, jak to się odbędzie. O ostatecznej linii zadecyduje indywidualny wybór. Zwróćcie uwagę na swoje uczucia. Nie jesteście już tą samą istotą co dawniej. Zapomnijcie o starych przekonaniach i pozwólcie sobie na nowe. Przyjmijcie możliwość, że nic już nie będzie takie samo jak kiedyś. Nie sprzeciwiajcie się temu, co mówi wasza intuicja. Wierzcie w wiele możliwości, nauczcie się słuchać głosu swojej duszy. On prowadzi was teraz jak nigdy wcześniej i powinniście się rozstać ze starymi przekonaniami, aby zaakceptować nowe. Nowe realia pojawiają się coraz szybciej i możecie doświadczyć psychicznego zamieszania. To zamieszanie spowodowane jest przez to, że doświadczacie dwóch linii czasowych jednocześnie. To jest łatwe do ustalenia. Zauważcie, że bywają chwile, kiedy wydaje wam się, że nie jesteście już w trzech wymiarach, a potem wydaje się, że wszystko wraca do normy. Bywają sytuacje, które wydają się przeszłymi z dawnych czasów, a potem zdajecie sobie sprawę, że to rzeczywistość, że to się dzieje teraz. Są też chwile, które wydają się snem, ale widzicie i rozumiecie, że to nie jest sen. Krótko mówiąc, poczucie tego, co jest prawdziwe, a co nie, jest bardzo zamotane. Każda ludzka istota ma teraz ostatni wybór. To będzie decydujące, ponieważ jest to również ostatnie wcielenie w dwoistości na tej planecie. Możliwość oferowana przez boski plan jest tak wielka, że pozwala każdej wcielonej duszy odczuwać wiele wibracji. Każdy może wybrać własną drogę. To pomieszanie uczuć jest tym, co daje każdemu kierunek do wyboru zgodnie z obecnym etapem ewolucji. Pamiętajcie, że wszystko jest częstotliwością i uniwersalne prawa nie czytają słów. Nikt nie może oszukać istnienia. Mamy jeszcze trochę czasu, ale lejek się zwęża. Linie czasowe dostępne są dla wszystkich i teraz każdy może dokonać wyboru. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę.